Dwie funkcje f od x oraz g od x określone są w zbiorze liczb rzeczywistych. Wówczas wykres funkcji h określonej wzorem h od x równa się f od x plus g od x jest przedstawiony na rysunku. Zanim zabierzemy się do wyznaczenia wykresu funkcji h od x, no to ustalmy, jaki jest jej wzór. Napiszmy sobie, że h od x równa się f od x i zamiast f od x piszemy wzór funkcji f od x, czyli 2x minus 1 plus teraz g od x, czyli plus minus x kwadrat, czyli otrzymujemy, że nasza funkcja h od x jest funkcją kwadratową. Napiszmy od wyrażenia najwyższego stopnia do najniższego, czyli minus x kwadrat plus dalej mamy 2x i jeszcze minus 1. Będzie to zatem wykres tej funkcji h od x będzie zatem parabolą, której ramiona będą skierowane w dół, czyli będzie to albo rysunek, wykres z punktu B, albo z punktu D. Wykresy z punktów A i C od razu odrzucamy, ponieważ to nie są parabole, to są funkcje, które składają się z dwóch fragmentów i to zupełnie nie dotyczy naszej sytuacji. Funkcja h od x to jest funkcja kwadratowa, zatem jej wykres musi być taką legalną parabolą, tą albo tą. Żeby ustalić, która z nich reprezentuje wykres tej funkcji h od x, no to możemy na przykład ustalić wierzchołek dla tej funkcji h od x, czy jest on w punkcie tutaj 1, 0, czy w punkcie minus 1, 0. Wystarczy w tym celu, że policzymy tylko współrzędną x-ową wierzchołka funkcji h od x, czyli napiszmy sobie może, że x wierzchołka to jest według wzoru minus b przez 2a, gdzie b to jest współczynnik przy x, natomiast a to jest współczynnik przy x kwadrat. Czyli w naszym przypadku x wierzchołka jest następujący, minus b, czyli będzie minus 2, podzielić na 2 razy a, a jest równe minus 1, czyli na 2 razy minus 1, to się równa minus 2 podzielić na minus 2, to się równa po prostu 1. W związku z tym współrzędna x-owa wierzchołka jest równa 1, czyli to jest sytuacja z punktu B.